Kurwa, czekajcie, bo ja tutaj się gubię w co ja mam robić. Poczekajcie, bo ja dawno streama nie robiłem. No spokojnie. Okej, to... To nie. Spotify. Oczywiście puszczamy super muzykę. Muszę jeszcze jedną rzecz zrobić. Sias... Notor. Chciałem powiedzieć skrętek, ale nie będę cosplayować Borkoła. <laughs> Muszę sobie wydupcyć Bassboosta, bo... Nie, dobra, wywaliłem, no dobra. Czasami się tego odkleja i słucham jakieś zielone i puszczam z Bassboostem i prawie się kola wylała. Sobie zielone. A to głośne jest u was. Dobra. Co jeszcze muszę odpalić? Ja no zapomniałem, jak się streama robi. To przerzucę do góry. To chyba już tyle. Topka donate. Wywalić ją. Nie potrzebuję jej. No chyba wszystko. Mam nadzieję, idziemy grać Kokscraft.